Egwene wyruszyła w stronę Karazhanu w towarzystwie swego oddanego sojusznika, niebieskiego smoka zwanego Arcanagos, którego poznała podczas swych licznych podróży. Z jego pomocą miała nadzieję powstrzymać Medivha. Karazhan wypełniony był tego dnia po brzegi szlachtą, która oczekiwała na kolejną ekscytującą imprezę. Egwene weszła do wieży najpierw sama, mając nadzieję, że przekona syna, by oddał swą moc dobrowolnie. Ale o tym nie mogło być mowy. Stwór, z którym tego dnia miała walczyć była strażniczka, nie był bowiem Medivhem, a Sargerasem. Władca płonącego Legionu przejął pełną kontrolę nad umysłem czarodzieja, kierując każdą jego akcję. Demon wyjawił Egwene, że ciemność wewnątrz jej syna jest tą samą ciemnością, która ona czuła jako strażnik i że nie ma nic wspólnego z mocą strażnika. Była to część duszy Sargerasa, która przeniknęła do niej, gdy walczył ze strażniczką dawno temu w Northrend. Ukrywał się tak długo, póki nie urodziła swego syna. Wtedy przeniósł się do niego. Czarodziejka była zszokowana objawioną prawdą. Przez tyle lat wierzyła, że pokonała Sargerasa, ale tak naprawdę to on pokonał ją. Plugawił jej myśli przez tyle lat, a przez to zesłała na swego syna zgubę, czyniąc z niego niewolnika Legionu. Wszystkie jej lata jako strażnik okazały się bezwartościowe. Usłyszenie czegoś takiego mogłoby złamać słabszego człowieka, ale nie Egwene. Nie zatraciła się w smutku, a zamiast tego dała się ponieść wściekłości. Postanowiła pokonać Sargerasa tu i teraz, nawet jeśli oznaczałoby to zabicie własnego syna. I tak też walka odwiecznych wrogów rozpoczęła się ponownie. Pierwsze zaklęcia wstrząsnęły fundamentami wieży. Przerażona szlachta rzuciła się w kierunku wyjścia. Sargeras zaś za pomocą zaklęcia zdołał unieruchomić czarodziejkę, lecz z ratunkiem przybył jej Arcanagos. Smok, nawet pomimo całej swej potęgi, był niczym przy mocy Sargerasa, który potężnym czarem wypalił bestię od środka. Wiele lat później smok ten zostanie ożywiony, gdy bohaterowie Azeroth zaczną zgłębiać wieżę Karazhanu. Wtedy będzie jedynie przypominającą smoka stertą kości, zwaną Nightbane. Strata przyjaciela zezłościła Egwene jeszcze bardziej, a korzystając ze swej furii zdołała wyrwać się z unieruchamiającego zaklęcia Sargerasa. Władca Legionu może i miał pod swym władaniem całą moc strażnika, ale ona miała setki lat doświadczenia. Dzięki temu czarodziejka zyskała w pojedynku przewagę. Sargeras, czując, że zaczyna przegrywać, postanowił postawić wszystko na jedną kartę. Na jedno potężne zaklęcie. W taki sam sposób, w jaki Gul'dan wyssał życie z więźniów Draenei, by otworzyć mroczny portal, Sargeras wyssał życie setki ludzkich szlachciców, którzy starali się opuścić wieżę.
Jedynie jedna osoba została oszczędzona. Wierny służący Medivha, Moroes. Z taką mocą Sargeras był gotowy zniszczyć Aegwynn raz na zawsze, ale mała cząstka umysłu strażnika oparła się temu rozkazowi i zamiast użyć niszczącego zaklęcia na swej matce, Medivh przeteleportował ją daleko od Karazhanu, sam nawet nie wiedząc gdzie dokładnie, ale przestał wyczuwać jej obecność na Azeroth. Gdy zaś bitwa się skończyła, zakłopotanie uderzyło w umysł strażnika. W momencie pokonania Aegwynn Sargeras znów wycofał się do odmętów duszy Medivha, oddając mu kontrolę. Strażnik nie miał żadnych wspomnień odnośnie bycia kontrolowanym, ale wiedział, że walczył ze swoją matką. Bał się, że podobnie jak kiedyś przy ojcu, tak i teraz stracił nad sobą panowanie. Stracił kontrolę nad mocą strażnika, z pomocą której wymordował najważniejszych szlachciców królestwa Stormwind. Zaś jedyny ocalały z tej rzezi, Moroes, wskutek tego, co zobaczył, zmienił się na zawsze. Strażnik, chcąc naprawić jego szalony umysł, usunął mu wspomnienia z tego dnia, ale nawet pomimo tego sługa nie był już taki sam. Tak samo jak cały Karazhan. Wieża stała się mroczniejsza, nawiedzona duchami tych, którzy zostali tu zgładzeni przez Sargerasa. Gdy Aegwynn walczyła z Sargerasem, coraz to więcej i więcej oddziałów Hordy przechodziło przez mroczny portal. Garona, zabójczyni Rady Cienia, towarzyszyła jednym z pierwszych zwiadowców, którzy przybyli na Azeroth. Miała szukać zakapturzonego nieznajomego, który pomógł otworzyć portal, ale nigdzie go nie znalazła, co oznajmiła Gul'danowi. Czarnoksiężnik wściekł się, bowiem liczył, że zdobędzie jakieś poszlaki na temat prawdziwej natury Medivha, wciąż wierząc, że jest demonem w przebraniu. Gdy orkowie zapuszczali się coraz głębiej na Black Morass, czyli bagna otaczające mroczny portal, napotkali kilku ludzkich łowców i kupców, którzy nie stanowili wielkiego problemu dla hordy. Większość tych ludzi została zabita, ale niektórych wzięto do niewoli. Na początku nie miało to jednak większego sensu, gdyż orkowie nie rozumieli języka ludzi. Garona jednakże przejawiała talent do uczenia się nowych języków i spędziła mnóstwo czasu rozmawiając z więźniami. Nie pytała ich jednak o patrole Stormwind czy inne sekrety militarne, wiedząc, że ludzie niechętnie będą o tym opowiadać. Niektórzy jednak w zamian za jedzenie i wodę uczyli ją słów w swym języku. Mimo to udało się jednak wyciągnąć jedną wartościową informację. Jeden z więźniów bowiem przeklinał orków bez przerwy, mówiąc, że i tak każdy z nich zginie, gdyż Stormwind posiada wspaniałego czempiona, maga, który w pojedynkę zniszczył całą armię trolli, więc i z zielonoskórymi bestiami z Black Morass sobie poradzi. Garona uważnie przysłuchiwała się tym groźbom i zdołała wyciągnąć z nich imię oraz lokację. Medivh, który żył w Karazhanie. Zabójczyni wyruszyła sama, przemieszczając się szybko, w nadziei na zbadanie wieży w ukryciu. Nie mogła jednak wybrać gorszego momentu. Po morderczej walce w Karazhanie Medivh miał ponury nastrój i był o wiele bardziej wyczulony na intruzów. Pojmał Garonę w momencie, gdy tylko znalazła się w zasięgu wieży. Orczyca wierzyła, że mag ją zniszczy, w szczególności jeśli na niego spojrzy. Nie wiedziała jednak, że to ten sam człowiek, który zawarł pakt z hordą, ale poznała, że toczy go jakaś ciemność. Medivh jednak jej nie zabił. Może i nie miała żadnych informacji, które by go interesowały, ale i tak wzbudziła jego zainteresowanie.
Nie widział jej podczas swego pobytu na Draenorze. Była pół orkiem, pół draenejem, więc wyrzutkiem, a z tym mógł sympatyzować i najważniejsze, była niebywale inteligentna. Potrafiła już w miarę poprawnie mówić językiem ludzi, a czarodziej bez większych problemów zdołał nauczyć ją kilku nowych słów. Jasnym było, że Garona nie jest dla niego zagrożeniem, a dzięki okrucieństwu Gul'dana nie pałała miłością do hordy. Dlatego strażnik stwierdził, że lepiej będzie mieć sojusznika, a nawet przyjaciela wśród orków, niż kolejnego ducha, który nawiedzałby jego dom. Uwolnił więc Garonę, ale także oświadczył, że może powracać do Karazhanu, gdy tylko będzie chciała. Po przybyciu do mrocznego portalu Garona powiedziała Gul'danowi, czego się dowiedziała. Nie miała pojęcia, że czarnoksiężnik wiedział już, co widziała. Ork trzymał w garści jej umysł, a od momentu, gdy spotkała Medivha, obserwował wszystko jej oczami. Poznał też to, czego ona nie zdołała. Medivh był tym tajemniczym magiem, który przybył na Draenor. I był człowiekiem? To wszystko? Gul'dan oczekiwał czegoś więcej, na przykład przebranego dowódcy płonącego legionu. Zdecydował więc, że gdy użyteczność maga się skończy, zabije go samodzielnie. Najpierw jednak musiał poznać lokalizację krypty Sargerasa i liczył, że ta informacja może być gdzieś w jego wieży. Dlatego rozkazał Garonie, by ta przeszukała Karazhan w poszukiwaniu wiedzy na ten temat. Orkowie zaś byli coraz bliżej, by rozpocząć swą inwazję.